Cześć, z tej strony Patryk i Lamy. Dziś sobie zagramy w pewną grę o nazwie Scary Teacher 3D. Ja już trochę w nią grałem i wiem, ale zaczniemy może sobie od takiego i tu podobno tutaj miały być jakieś dwa nowe, ja na razie ich nie mam. O, może z domkiem sobie zrobimy. Ups, przepraszam, reklama mała. Okej, musimy jakby zrobić... Nazwę ją może pani Kartoflanka na przykład. O, wygląda jak kartofel. O, domek na drzewie, ale jest zazdroszczę. Kiedyś też miałem domek na drzewie, ale mi się zawalił.
I'm going to dance my Miss T special.
Boże, co ja taki dym idzie z ust? Nie wiem, żadnego gazu sobie na razie nie kupujemy, przepraszam za reklamę. Muszę to zrobić. Przepraszam. To idziemy. Zobaczę szopę. To jest szopie. Widzisz to na kamerze? Okej. A, nic nowego nie ma. O, widzę coś za nią. O nie, nie mogę wskoczyć przez okno. O, co to jest? Co to jest? Nie! Jestem. Co się tam dzieje za nią? Nie mogę się jakby co jej złapać. O mamo. Wyobraź sobie, jakby teraz weszła do tego pokoju. Ona jest oczywiście na dole. Ale muzyka. Disco polo. Okej, tu na górze chyba nic nie ma. Może w piwnicy, chodźmy do piwnicy może. W piwnicy zawsze musi coś być. Tylko tu było jakieś wejście do piwnicy, przepraszam, że takie słabe mam. O, tak, niezakotkowane, nie.
Jest coś tu? Co to? Stolarska piła. A! Już wiem, już wiem. Musimy ją podłączyć do tamtego prądu. Ona nie jest tam na górze, nie jest. Czy nie jest tam na dole? Nie. Ale zobaczymy ten kleje, bo tu chyba w tym pokoju chyba były. Okej, weźmiemy może... Weźmiemy dwa, a weźmiemy może ten jednak. Nie wiem, zrobię jedną misję na razem, a następną misję zrobię, kiedy zostawicie ponad 5000 łapek w górę. 5000 łapek w górę zrobię następną misję. I... O co to się dzieje? I 8000 subskrypcji na moim kanale. Wtedy nagram drugą część Scary Teacher. A, właśnie nie zauważyłem, czy jest w ogóle jest ten domek. Czy go nie ma. Okej, idziemy zobaczyć, czy jest ten domek, czy nie. Co on tu jest? I tu mamy coś świecącego. O nie, ona tu już idzie! Run, run, run! Ech, idzie, idzie. Nie wiem, czy widzicie to na kamerze. Ale biegnie. Oj! Przepraszam.
That's louder than usual.
No impreza jest. Oj, przepraszam.
Francis!
Co on zrobił? Okej, to pa do następnego odcinka. Zostawcie pod tym filmem 5000 łapek w górę i 8000 subskrypcji. Pod moim filmem to nagram następny odcinek Scary Teacher 3D. To pa!